Projekt finansowany ze środków norweskich i ministerialnych skierowany jest do mieszkańców powiatu polkowickiego, którzy ukończyli 50. rok życia lub młodszych górników emerytów, skierowany na wykrywanie raka płuc. Jest to okazja do badań dla kilkutysięcznej grupy mieszkańców, która szybko może się nie powtórzyć. Warto więc skorzystać z tej możliwości, bo wczesna diagnoza to szansa na życie, a statystyki realizacji projektu na półmetku jego realizacji powinny mobilizować wszystkich tych, którzy do projektu się kwalifikują, a jeszcze w nim nie wzięli udziału.
Po 5 miesiącach realizacji naszego projektu skierowanego na wczesne wykrywanie raka płuc, wykryliśmy do tej pory 38 nowotworów, w tym 3 nowotwory przy okazji tak zwanej nowotwory nerek. 35 raków płuc, jest to liczba zastraszająca, a przed nami jeszcze 4 miesiące naszego projektu. Kilkaset towarzyszących innych schorzeń to również jest pokłosie tych badań profilaktycznych, które wykonujemy w ramach projektu. Proszę wziąć pod uwagę, że jest to grupa 50+. Dlatego też zachęcam, żeby ludzie już w znacznie wcześniejszym wieku, młodsi, dbali o zdrowie, bo nie zawsze zdarzy się taka okazja jak w tej chwili, że realizujemy program, duży program, do którego ma szansę przystąpić kilka tysięcy osób.
Do projektu można się zgłosić w każdy dzień roboczy. Wystarczy przyjść do poradni na pierwszym piętrze polkowickiej przychodni bez skierowania, by skorzystać z bezpłatnych badań. Mimo że poradnia czynna jest także po południu, Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych, które jest realizatorem projektu, wystąpiło z apelem do pracodawców, by umożliwili pracownikom po 50 roku życia możliwość udziału w badaniach także w godzinach pracy.
Spodziewam się, że właściwie te statystyki będą jeszcze wyższe i kolejne osoby, może szczęśliwie, uda się zdiagnozować w bardzo wczesnym stadium. Dlatego też chciałam wystąpić z prośbą i z taką kampanią społeczną do pracodawców. Ponieważ w wielu zakładach na terenie powiatu polkowickiego pracują osoby, które mają 50+ i o te osoby w jakiś szczególny sposób też należałoby zadbać. Dlatego bardzo proszę pracodawców, aby włączyli się w tę kampanię społeczną i pozwolili swoim pracownikom w godzinach pracy wykonać badania w projekcie związane z wczesnym wykrywaniem raka płuc. My jako Polkowickie Centrum Usług Zdrowotnych, jako przychodnia i to nasze Centrum Zdrowia Płuc tak zorganizuje te badania, żeby pracownik wychodząc z pracy Jak najmniej czasu stracił na zbędne oczekiwanie. Zrobimy faktycznie krótką ścieżkę, szybko przygotujemy się do przyjęcia grup pracowniczych, będziemy w kontakcie stałym z pracodawcami, tak żeby odbyło się to szybko, sprawnie, a pracownicy mogli te badania zrobić.
W tej sprawie rozmowy prowadzone są w zakładach strefy, a na apel pozytywnie odpowiedziało starostwo polkowickie.
Po pierwsze, chcielibyśmy dać przykład innym pracodawcom, że problem jest bardzo istotny i ważny, bo dotyczy zdrowia naszych pracowników. I chcielibyśmy, aby w ramach tego przedsięwzięcia, w ramach tego projektu zrobić wszystko, aby umożliwić pracownikom korzystanie z wszystkich możliwych badań, które ten program przewiduje. System pracy nie zawsze pozwala na to, aby dostosować swoje godziny pracy do możliwości odwiedzenia ośrodka i zrobienia tych badań. Natomiast ta decyzja i ta propozycja polegająca na tym, iż zwalniać będziemy na okres tego czasu, godziny, półtorej godziny pracowników w zorganizowanych grupach i w tym czasie będą mogli przejść te badania, myślę, że wychodzi tym zapotrzebowaniom na wskroś naprzeciw i ułatwi na pewno dostęp do realizacji tego programu.
Czy to jest duża grupa osób, które wezmą udział ze starostwa w tych badaniach?
Chcielibyśmy, żeby była jak największa, żeby osoby, które mogą brać udział w tym projekcie i spełniają warunki wiekowe, jak i również te pozostałe, które wynikają z realizacji projektu, w tym przedsięwzięciu wzięły udział. Jeżeli będzie to 10 czy 15 osób, to też będziemy zadowoleni, bo będzie to świadczyło o naszym zainteresowaniu i troską o zdrowie naszych pracowników, ale i też taką dużą odpowiedzialnością samych pracowników za swój stan zdrowia, za zbadanie swojej kondycji pod tym kątem.
Możliwość skorzystania z badań w godzinach pracy nie dotyczy tylko starostwa, choć akurat tu ze względu na fakt, że pracują tu głównie ludzie młodzi, w badaniach weźmie udział niewielka grupa osób. Ta możliwość dotyczy także jednostek podlegających starostwu, czy to poradni pedagogicznej, czy Powiatowego Urzędu Pracy. Ważna jest każda mobilizacja, także taka, jaką możemy sobie dać wzajemnie. Znajomy namówi znajomego, brat siostrę, a żona męża. Warto skorzystać, bo to najprostszy gest dbania o siebie.